Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z Karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną, piątą już tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku wielki przekręt aukcyjny, azjatyckie kopiowanie przedmiotów, Blizzard kontra Korea, Francja i Niemcy, pierwsza fala banów, start Real Money Auction House, patch jeden zero dwa c wydany, ograniczenie ilości tworzonych gier na Battle kropka necie oraz konkurs na Karczmie Ajantisa. Dom aukcyjny w Diablo wywołuje wiele kontrowersji, jednak czy tego chcemy czy nie, jest nieodłącznym elementem trzeciej części gry, wpływającym zasadniczo na ekonomię w świecie Diablo. Kilka dni temu ta ekonomia została mocno naruszona przez prostą zamianę daty w systemie gracza. Okazało się bowiem, że przy obliczaniu czasu do zakończenia aukcji gra wykorzystuje zegar systemowy na komputerze użytkownika. Cofając ten zegar, gracz mógł przywrócić stan swoich ofert na aukcji na ten sprzed kilku godzin czy dni. Sprzedając przedmiot na aukcji, konto gracza zasilane jest określoną ilością złota. Okazało się jednak, że jeśli cofniemy zegar w systemie po sprzedaży przedmiotu, nasze konto w dalszym ciągu będzie zasilone należną sumą, ale przedmiot wróci do stanu sprzed wystawienia go na aukcji. Czyli będziemy mieli i złoto, i sprzedany element wyposażenia. Metoda ta nie została oficjalnie potwierdzona przez Blizzarda, może być więc jedynie mitem, niemniej jednak wywołała spore poruszenie wśród osób intensywnie wykorzystujących dom aukcyjny. Kilkanaście dni temu świat graczy Diablo obiegła informacja o rzekomym sposobie na kopiowanie przedmiotów opracowanym przez azjatyckich graczy. W sieci pojawiły się nawet filmiki obrazujące cały proceder. Reakcja użytkowników była oczywista. Osoby, które samodzielnie pracują na swoje wyposażenie, czuły się pokrzywdzone. Mimo to przed upublicznieniem swojej metody azjatyccy gracze zdążyli skopiować niezliczoną ilość przedmiotów i wprowadzić je w obieg. Blizzard jednak postanowił nie patrzeć na sprawę przez palce i zainterweniował dosyć radykalnie, przeprowadzając tak zwany rollback serwera, podczas którego usunięte zostaną wszystkie skopiowane przedmioty, mimo że, jak twierdzi producent, stanowiły one jedynie jeden promil dostępnego w grze wyposażenia. Odkryty przez graczy exploit wpłynął jednak na stabilność baz danych Blizzarda i stąd radykalne kroki. Wygląda na to, że z jednej strony Blizzard wykonał kawał dobrej roboty, ale z drugiej strony niestety przyczyniło się to do jeszcze dłuższego braku dostępu do usługi Battle kropka net w Azji.
Jakiś czas temu informowałem o kłopotach Blizzarda w Korei Południowej, gdzie gracze uznali, że problemy z połączeniem z Battle kropka netem są podstawą do zwrotu pieniędzy za zakup gry. Nasi azjatyccy koledzy nie poprzestali jednak na tym. Okazuje się bowiem, że tym razem pretensje do Blizzarda mają właściciele koreańskich kafejek internetowych, których znaczna część dochodu płynie z graczy Diablo trzy. Trzecia część serii jest bowiem najbardziej popularną grą w koreańskich kafejkach i stanowi około czterdzieści procent wszystkich lokalnych rozgrywek. Jeśli jednak gracz nie może połączyć się z Battle kropka netem, to oczywiste jest, że zrezygnuje z kolejnej wycieczki do swojej ulubionej kafejki. Jednak podobne żale wylewają nie tylko mieszkańcy Azji. Francuski Federalny Związek Konsumentów otrzymał w ciągu zaledwie czterech dni około tysiąc pięćset zgłoszeń dotyczących problemów z połączeniem z serwerami gry w Diablo trzy. Związek wystosował pismo do Blizzarda, w którym prosi o polepszenie dokuczliwego stanu serwerów w ciągu piętnastu dni oraz o prawdziwej, transparentnej informacji o ich obecnym stanie. Ponadto organizacji nie przypadł do gustu system D R M, czyli zabezpieczenie antypirackie zaimplementowane w trzeciej części gry. Jakby tego było mało, nasi zachodni sąsiedzi także nie zasypują gruszek w popiele i atakują Blizzarda z innej strony. Zarzucają producentowi, że na pudełku z grą nie widnieje żadna informacja o tym, że do gry wymagane jest połączenie z internetem. Wymóg ten wydaje się być logiczny w przypadku gry wieloosobowej, ale w przypadku rozgrywki w trybie single player kwestia ta nie jest już tak jasna. Ponadto pudełko nie zawiera także informacji o przypisaniu klucza gry do konta w serwisie Battle kropka net, co uniemożliwia odsprzedaż produktu na rynku wtórnym. Blizzard musi ustosunkować się do tych zarzutów do trzynastego lipca bieżącego roku. dwunastego czerwca gracze Diablo trzy mogli po raz pierwszy doświadczyć fali banów na Battle kropka necie, której celem było wyeliminowanie z gry cheaterów i osób stosujących boty oraz programy do hakowania gry. Według informacji przedstawionej na oficjalnym forum, zawieszonych lub zablokowanych zostało kilka tysięcy kont graczy. Osoby legalnie zbierające wyposażenie mogą zatem spać spokojnie, chociaż w świetle zamieszczonego w poprzedniej tygodniówce wywiadu z chińskim farmerem musimy zadać sobie pytanie, czy fale banów są dobrym sposobem na wyeliminowanie plagi botów. Gracze twierdzą bowiem, że Blizzard powinien zdecydować się na natychmiastowe bany dla osób stosujących cheaty i nie czekać na kolejne grupowe przywołanie cheaterów do porządku. Kilkakrotnie przekładana data otwarcia walutowego domu aukcyjnego tym razem okazała się prawdziwa i dwunastego czerwca Real Money Auction House został udostępniony graczom na serwerach amerykańskich. Trzy dni później, piętnastego czerwca, walutowy dom aukcyjny dotarł przez ocean do Europy. Jak można było się spodziewać, ceny osiągają zawrotne poziomy nawet kilkuset euro. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Blizzarda, środki uzyskane ze sprzedaży przedmiotów w Real Money Auction House mogą zostać przelane na tak zwane saldo Battle kropka net, gdzie następnie mogą zostać wykorzystane do zakupu dowolnego produktu ze sklepu Blizzarda, takiego jak gry czy abonament do World of Warcrafta.
Jeśli wybierzemy tę opcję, musimy posiadać działający Authenticator w formie fizycznego urządzenia lub też aplikacji na telefon komórkowy. Druga możliwość to przelanie zebranych środków na konto w serwisie PayPal. W tym przypadku jesteśmy zmuszeni do włączenia usługi alerty komórkowe battle kropka net, a na nasz numer telefonu będą wysyłane S M S-y z kodami zabezpieczającymi konto przed nieupoważnionym użyciem. Usługa ta nie będzie jednak dostępna w Rosji. Warto także podkreślić, że gracze nie sprzedają w walutowym domu aukcyjnym faktycznego przedmiotu, ponieważ każdy przedmiot w grze, podobnie zresztą jak postać, należą tylko i wyłącznie do firmy Blizzard. Producent wybrnął z tego problemu w prosty sposób. Gracz nie sprzedaje innemu graczowi przedmiotu, ale licencję na jego użytkowanie. Niemniej jednak dla graczy zmiana jest faktycznie niezauważalna. trzynastego czerwca światło dzienne ujrzała kolejna łatka do Diablo trzy, oznaczona jako jeden zero dwa C. Nie doświadczymy w niej jednak zbyt wielu zmian. Naprawiono błędy powodujące zawieszanie się gry oraz nieprzyznawanie graczom osiągnięć w momencie, kiedy powinny były być przyznane. Jednak najciekawszą zmianą jest pozbycie się osławionego błędu Error trzydzieści siedem. Dokonano tego poprzez wyświetlenie komunikatu uwierzytelnianie dopiero gdy możliwe jest przetworzenie próby logowania. A więc było miło, ale się skończyło. Jak zatem widać, Blizzard postanowił po raz kolejny wydać niewielkiego patcha przed wydaniem wersji jeden zero trzy, która według zapowiedzi producenta będzie miała znaczny wpływ na rozgrywkę. trzynastego czerwca Blizzard zaserwował graczom powtórkę z czasów stareńkiego Diablo dwa. Wprowadzono bowiem limit gier, jakie założyć może gracz w ciągu godziny. Po osiągnięciu limitu gracz nie będzie mógł stworzyć nowej gry przez kilkanaście minut. Konkretne wartości nie zostały upublicznione, ale nie były chyba zbyt dobrze przemyślane, bo już kilkanaście godzin po wprowadzeniu zmian Blizzard wycofał limit, twierdząc, że nie działa on zgodnie z założeniami. Wprowadzenie ograniczenia ilości tworzonych gier ma na celu przede wszystkim walkę z botami, które wykonują na okrągło to samo zadanie, zbierając kolosalne ilości złota i przedmiotów. Niestety coraz częściej podnoszą się głosy niezadowolenia graczy, którzy twierdzą, że farmienie poszczególnych miejsc i potworów w grze było integralnym elementem zabawy w każdą część serii. Blizzard odpiera ataki niezadowolonych klientów, twierdząc, że wprowadzone zmiany nie powinny dotknąć żadnego uczciwie grającego użytkownika. W ostatnim newsie dzisiejszego dnia chciałbym przypomnieć wszystkim o trwającym na moim kanale konkursie, w którym do wygrania jest osiem guest passów do Diablo trzy, trzy miliony sztuk złota w grze oraz trzy wspaniałe plakaty przedstawiające obrazy z uniwersum Diablo. Gorąco zachęcam do uczestnictwa, które nie powinno sprawić nikomu najmniejszego problemu, a po więcej informacji odsyłam do filmiku, w którym szczegółowo omawiam zasady konkursu. I to wszystko w dzisiejszej tygodniówce. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną część już za tydzień.